Siema widzowie. Ym, jakby już mm, troszeczkę mi się poprawił humor, ale nadal tęsknię i dzisiaj będziemy robić woja- y, youtuberowice dwa. Właśnie tak będziemy robić youtuberowice dwa, więc już się żegnamy z youtuberowicami prawdziwymi. I możliwe, że to jest gdzieś wioska obok, bo to jest strasznie dużo tych villagerów. No, pozbędź, pozbądźmy się tego. Upierdka, dobra. Y, dziesięć wyświetleń i y, trzy łapki w górę, następny y, odcinek z YouTuberowic dwa. Y, dobra. Chodź tu. Dobra, więc ym, zróbmy sobie na początku te mury, a potem sobie domek załatwimy. Najbardziej by nam się teraz wydał. Dobra, szybko, czas dzień. No, już będziemy troszeczkę oszukiwać tutaj, ale... Oj! Ale bez creative'a. Szybko, nie, idźmy do, sw- idźmy do swojej bazy. A zobaczycie, że będzie szeleścić, ale się przemieszczę, bo tak niewygodnie troszeczkę w tym miejscu. Dobra, ym, już jestem. Ym, I tutaj oni już się powinni spa... Aha, no tak. O, dobra, możliwe, że ja zginę, ale dobra tam. Czy to jest zachowa... <gasps> Opuszczony po... Chyba opuszczony portal się mówiło. Na wo... Na wodzie. Nie wiem, czy to jest w sumie rzadkie, chyba nie. A, w sumie nie wiem. Ym, dobra, więc pójdźmy tutaj. W sumie w dobrym miejscu nas tutaj yy, zres- zrespiło. Mam nadzieję, że ja tutaj dałem zachowaj ekwipunek. Bo gd- o, gdybym z takimi rzeczami zginął, to... Dobra, weźmy wszystko z tej skrzyni. W ogóle weźmy, weźmy tą skrzynię. Się boję, że zaraz ktoś mi popchnie albo coś. Nie będę ryzykował tą lawą. Potrzebujemy jedzonka. Dobra, musimy iść poszukać jakichś owieczek albo coś. Jezu, nie mogę tam dobiec. Może tam ustawimy spawn pointa. No, no w sumie. Da. Ustawmy tam spawn pointa. Ale patrzcie, jaki kilof mam. Jedwabny dotyk jeden, niezniszczalność trzy i wydajność trzy. A tu jedwabny dotyk i wydajność trzy. Dobra, czyli sobie możemy robić farmę, ale to jeszcze nie teraz. Jezu. Czemu ja mam takiego słabego cela? Niż i tutaj postawiamy. Dobra. Schowajmy tutaj te bardzo dobre rzeczy. Weźmy tylko ten i idziemy po jakiś... A, no tak mieliśmy przy tutaj ustawić spawn pointa. Dobra. Tutaj spawn pointik leci. No i dobrze. Yy, więc idziemy, idziemy, idziemy.
Co? Dobra, kura chociaż, kura, nie wiem, jakaś świnka, coś. Dobra. Mamy jedzonko, ale teraz go nie zjem, bo po co tak marnować. Tutaj tylko wilki. Naprawdę nie ma tak dużo tutaj jedzenia? Na serio? I tutaj, tutaj w ogóle nie ma świnek albo czegoś. Co jest? Że ja potrzebuję tak jedzenia. No co? To jest niemożliwe, że... Może w tej dżungli znajdę te... Dobra, poczekajcie, może weźmiemy w sumie to. Może to się nam przyda. O, są arbuzy, są arbuzy. Tam melony, nie wiem. Dobra, pozbierajmy sobie oczywiście też to, żeby posadzić. Ale na początku sobie zjedzmy arbuziki. Dobra, następne nasiono. Dobra. I bierzemy następne. No i tutaj jeszcze sobie pozbierajmy. Kwiatki w sumie też się przydadzą, więc też oczywiście bierzemy. No, w sumie nie wiem, do czego będą przydatne, ale może do czegoś kiedyś będą przydatne. Dobra, weźmy jeszcze to i idziemy. Znaczy w sumie wracamy yy, do naszej bazy. <clears throat> Do youtuberowic dwa. Dobra, musimy, musimy jakoś powiększyć to i oczywiście musimy zacząć budować mój dom. Dom będzie mega mi potrzebny, no wiecie, że tam wszystko ogarnąć, takie tam rzeczy. Yy, dobra, dobra, dobra. To już jest tu. Będziemy musieli dzisiaj dużo pozbierać w sumie desek. Ale na początku tu potrzebujemy jakiegoś dobrego, yy, dobrej siekiery. Dobra, na razie te rzeczy schowajmy tutaj. A to niech się tutaj zro... Aha, bo... Aha, bo ja nawet nie mam tego. Dobra, to... To już tutaj mam. Dobra, musimy pozbierać o wiele więcej drewna. O! Jedzenie, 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 matko boska, jedzenie. Co jest? Czemu to tak odrzuca? Dobra, mamy. Tutaj jeszcze coś widzimy. Jeżeli będziemy mieli owce, to oczywiście, że musimy wziąć. No dobra, świnka. Ostrzały przy okazji. Chodź tu, świnia. Yy, dobra. Yy, więc zbieramy już tutaj drzewka. To się mówi, wykopujemy czy zabieramy? Nie, chyba wykopujemy, bo zabieramy drzewa, to tak dziwnie.
Zostawcie suba i lajka oczywiście, ale pewnie już to zrobiliście, więc nie muszę przypominać. I dobra, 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 kop się szybciej, dobra. O, tu jest to drzewo ogromne. Ja w sumie, tak szczerze, nie lubię takich ogromnych drzew. Zawsze mnie to wkurza, że ja chcę wszystko wykopać, a potem to dwa lata zajmuje, żeby to wykopać. Aha, dobra. No, musimy jakoś tutaj... Też się tak zastanawiam, czy nie zrobić swojego domku pod wodą. A, no oczywiście. Eee, no dobra, no musimy na to dać. Ale dobra, niech to się na razie nie przypala. Szkło na razie nam nie jest potrzebne. Najwyżej, no w sumie będzie szkło potrzebne, jak będziemy budować tam na dole. Dobra, myślę, że jeszcze dajmy mu o. I moim zdaniem już możemy y, iść budować. Tak w ogóle przepraszam, przepraszam za ten szelest, bo akurat dzisiaj nie korzystałem z mikrofonu. Dobra, y, możemy... Bo ja bym zrobił tutaj taki most. Wiecie, jakby takie zejście na dół. Dobra. Zróbmy na początku taki most właśnie. I potem takie zejście na dół będzie. Okej, i teraz byśmy potrzebowali schodów. I wiecie, jakby to tak będzie wyglądać, to oczywiście będzie dziura. O, tu. O. Tutaj idzie dziura. I dobra, lecimy tutaj na dół i o, o, o. O, o, o. Bierzemy to. On tak jeszcze będziemy musieli się pozbyć tego tutaj. Dobra, możemy to nawet zrobić. Czyli w sumie to nie musi być z desek ten dom. Najważniejsze, żeby to nie było z piasku. W sumie możemy tylko to zbierać i niczego innego więcej. Dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Na razie chcę tylko skończyć właśnie to zejście na dół. Dobra, zjedzmy sobie arbuziki. Dobra, o, o, o. Tutaj już to kończymy. O, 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 o. Ajajaj. Dobra, w sumie to możemy też wziąć. Albo nie, już pozbierajmy tutaj więcej tego. Wiem, że na, wiem, że na to się mówi dirt, ale po prostu jakoś czasami mi się zapomina. O, o, kamień! Patrzcie, kamień, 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 kamień. Niby gdybyśmy mieli żelazo, to byśmy mogli zrobić farmę.
A możemy... Możemy zrobić y, ten, jakby tą kopalnię yy, kobla. Przecież skoro tam jest na wodzie, to możemy tą lawę zaprowadzić. Ej, dobra. Musimy sobie na początku zrobić taki normalny kilof, a potem kamienny. Wtedy będziemy mogli mieć kamienne rzeczy, a nie takie dirtowe. Dobra, tutaj... Nie! Jezu, jaki jestem... Przecież to nie, nawet nie miało być do tego. Dobra, patyki i kilo. Ja nie wierzę. O! Ten głupi. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Oczywiście prześlijcie ten film komuś innemu. Ym, wiecie, żeby też mógł coś zobaczyć, nie wiem. Cokolwiek, żeby, nie wiem. Nie wiem w sumie. Dobra, ym, zróbmy sobie kill off, kill off, kill off, kill off. Tutaj dobrze, że jest ten kamień, bo bez niego byśmy tutaj nie przeżyli. Znaczy nie, niby mieliśmy to, no w sumie to jest dużo kamienia, ale lepiej sobie też zrobić taką farmę, nie wiem po co, ale po coś. Ym, dobra, ja bym tutaj na tą noc bym tutaj zakończył naszą budowę tych murów. Ym, aha, dobra, jeszcze tutaj starczy. No i na razie tak to wygląda. No i bym zrobił takie wejścia. No szkoda, że... Dobra. A, dopóki nie mamy łóżka, to się możemy może zamieniać. Dobra, pójdźmy tam do kopalni kobla. Czy ja mam... A, bo ja jeszcze nie zrobiłem tego kilofa w końcu. Jeszcze nie zrobiłem kilofa. Kilofa nie zrobiłem. Dobra, mamy już kilof. W następnym odcinku może się wybierzemy po żelazo, bo żelazo też by było nam przydatne. I w sumie wtedy byśmy mogli też bliżej zrobić kop-, jakby kopalnię kamienia, gdy się, nie wiem, skończyło kiedyś albo coś. Dobra, więc idziemy, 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 idziemy. Bum, bum, bum. I dobra, tu jest najbliższa woda. Właśnie nie pamiętam, jak to się robiło. Czy... Tylko właśnie, czy to się nie zamienia w obsydian? Subsydian? To kamień. O, no i działa, pa. Tylko właśnie... Czekajcie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Coś, coś źle, coś źle. No, kompletnie źle. To tak się powinno działać. O! Czekajcie. Bo to powinno być level wyżej. Dobra, jak skończymy tę kopalnię, to już skończymy to.
O, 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 chyba właśnie nam się udało. Tylko ja bym ten blok tutaj zniszczył. Czekajcie, teraz zobaczymy, czy działa. Tak, działa, dobra. Mamy tutaj kopalnię, może jakoś ją tutaj zaznaczę, może tak możemy tutaj zrobić. Jak, jaką taką studnię. Studnię, nie wiem, jak to powiedzieć. Studnia, nie studnia, to tam nieważne. Jeszcze tego bloku możemy tutaj użyć, żeby to jakoś bardziej było widać, wiecie. <clears throat> Wiecie, o co chodzi. Dobra, już wracamy tutaj do naszej bazy, no i to już by było na tyle. Widzimy się jutro ym, o godzinie... Hmm. Dobre pytanie, o której godzinie? Ym, może o... O, piętn- o piętnastej. O piętnastej. Ym, a jeżeli nie będzie odcinka jeszcze o piętnastej, to tak o piętnastej trzydzieści. Bym powiedział, no dobra, widzowie, to to już by było na tyle i widzimy się w następnym odcinku.